Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym materiale, oczywiście z nadwody, wprawdzie częściowo zamarzniętej, no bo mamy jeszcze zimę, ale właśnie ten zimowy okres chciałem wykorzystać, aby zachęcić Was do zakupu naszych nowych produktów, niekoniecznie stricte przystosowanych do połowu ryb, ale na pewno na każdej wędkarskiej wyprawie przydających się. Dzisiaj będzie temat o naszych nowych torbach przygotowanych właśnie na ten sezon dwudziesty drugi rok i serdecznie zapraszam do tego materiału. Wiele z tych nowych toreb mocno koresponduje z tymi torbami, które mieliście okazję zobaczyć w sezonie ubiegłym. To są czasem analogiczne modele o tych samych rozmiarach, o tym samym litrażu. Natomiast o wszystkich nowościach, o wszystkich udogodnieniach za chwileczkę powiem. Nie zabrałem ich wszystkich nad wodę, bo jest ich naprawdę bardzo dużo i jestem przekonany, że każdy, nawet najbardziej wymagający wędkarz, znajdzie po prostu jakąś torbę dla siebie. Zabrałem kilka modeli, które praktycznie towarzyszą mi na każdej wyprawie. Czy to łowię z łodzi, czy wędruję gdzieś po brzegu. Pierwszym fajnym naprawdę gadżetem są specjalne uchwyty do przewożenia wędek w samochodzie. Zawieszamy te dwa uchwyty na nagłówkach przednich foteli i z tyłu jesteśmy w stanie z gotową, zmontowaną wędkę, po prostu przytrzymując je tymi rzepami, przewozić naprawdę bezpiecznie. Bez względu na to, co nam się na drodze wydarzy, czy przyjdzie nam jakoś gwałtownie hamować, te wędki po prostu się stamtąd nie ruszą. Powiedzmy, że wędki w granicach dwustu siedemdziesięciu centymetrów po złożeniu na pół powinny wejść do niemal każdego samochodu osobowego. Te, którzy, ci, którzy mają większe samochody, no nie będą tutaj mieli już w ogóle problemu. Natomiast sam to testowałem, mój samochód nie jest nazbyt szeroki, natomiast te wędki dwustusiedemdziesięciocentymetrowe, czyli taki klasyk, yy, można powiedzieć spinningowy, yy, wchodzą yy, właśnie do, do, do samochodu po szerokości. Jestem w stanie przewozić trzy gotowe zestawy yy, dzięki takim fajnym udogodnieniom. Łatwo się to montuje, w każdym razie jeśli wybieram się gdzieś z rodziną, można to zdjąć, yy, zanieść do domu. Naprawdę świetny gadżet, nie zajmuje miejsca w bagażniku, one nie stoją gdzieś tam czasem od bagażnika, nie wiem, tłukąc się po, po głowie komuś, kto siedzi z tyłu. Naprawdę fajna rzecz, ale przewożenie to jest jedna sprawa, a dostarczenie ich nad wodę bezpiecznie, no to też jest druga sprawa. Czasem, szczególnie kiedy wędruję po brzegu, do przebycia mam naprawdę spory kawał drogi, nierzadko w jakimś bardzo trudnym terenie. Lekceważyłem takie pokrowce i zawsze kojarzyły mi się z jakimiś grunciarzami, z kimś, kto ze spławikiem bądź jakimś federkiem gdzieś podąża nad wodę, ale także możemy przenosić w tym zestawy spinningowe. Jeden taki pokrowiec mieści dwa zestawy, dwa kijaszki. Rewelacja. Możemy dotrzeć na wodę, nie martwiąc się o to, że gdzieś tam po krzaczorach zahaczymy, albo złamiemy szczytówkę, albo urwiemy plecionkę czy żyłkę. Wygodny, lekki, solidny i naprawdę gwarantujący bezpieczeństwo dla kija. To, co chyba najbardziej istotne dla wędkarzy łowiących z brzegu, czy to na małych pstrągowych wodach, czy gdzieś podążając po prostu nad dużymi, nizinnymi rzekami, czyli takie kompaktowe mm, torby, które zawieszamy na ramię.
Mam tutaj z sobą dwie sztuki, czyli sling, bardzo ciekawa opcja, ponieważ po rozpięciu wysuwa nam się takie pudełeczko. Jestem w stanie po prostu bez zdejmowania, bez wyjmowania nawet tego pudła otworzyć, sięgnąć po każdą przynętę, bezpiecznie ją po prostu wymienić. To jest tutaj przymocowane na rzepie, te pudełko nam nie wypadnie. Jest oczywiście druga kieszeń z tyłu do schowania jakichś dokumentów, kanapki, aparatu fotograficznego wedle uznania. I z tym slingiem jestem najczęściej właśnie nad jakąś pstrągową wodą, bo nie jest to mocno pojemnościowa torba, natomiast pomieści wszystko, co jest nam potrzebne na taką jednodniową wyprawę, no właśnie nad jakieś takie pstrągi, klenie, okonie. I druga klasyczna torba, którą znacie już na pewno z naszej oferty z roku ubiegłego, e, czyli taki system box, e, można powiedzieć w minimalnym rozmiarze. Dwie kieszonki, kilka pudełeczek, trzy kieszenie, bardzo wygodna na ramię, gumka do mocowania oczywiście mm, jakiejś peleryny czy jakiegoś dodatkowego wyposażenia na górze. Torba bardzo lekka, bardzo mobilna. Bardzo często też widzicie właśnie w naszych filmach, że zarówno ja, jak też inni nasi testerzy czy konsultanci właśnie z takimi torbami pomykają nad rzekami. Torby wyposażone w przeróżne pudełka, mm, przegródki na, na przynęty, na różne drobiazgi, to jest jedno, ale mamy także w ofercie po prostu klasyczne torby z potężną komorą, w nic nie wyposażoną, ale one są czasem potrzebne, żeby właśnie zapakować tam wszystko, co niezbędne. Szczególnie przydają się tym wędkarzom, którzy pakują na łódź różne rzeczy. Mamy torby oczywiście z pudełkami, gdzie wszystkie przynęty w tych organizerach są poukładane, natomiast zawsze mamy troszeczkę sprzętu, którego nie ma gdzie upchać. Nosimy to w plecakach, w jakichś torbach, to się gdzieś wala. Wszystko tutaj mamy w jednym miejscu. Solidna, duża kieszeń, trzy zewnętrzne kieszenie na jakieś drobniejsze rzeczy. No naprawdę super sprawa. Czasem nawet traktuję ją jako taką małą podręczną torbę turystyczną. Także świetnie po prostu się do tego nadaje. I oczywiście cały szereg toreb już stricte przygotowanych do tego, aby przewozić tam przynęty, ale także inne drobiazgi. Wyposażone w przeróżne, o różnych rozmiarach pudełka, jakieś organizery, aby to wszystko zgrabnie pomieścić, zawsze mieć wszystko pod ręką. Co ciekawe, wszystkie nasze nowe pudełka wykonane są z takiego przydymionego, odpornego na działania U V polipropylenu. Jest to bardzo ważne, bo jeśli takie pudło gdzieś zostawimy na łódce czy na brzegu, słońce tutaj po prostu naprawdę mocno naparza, to, co znajduje się w środku, może ulec zniszczeniu. Główki mocno się nagrzewają, gumy zaczynają się rozpuszczać. Dzięki tej ochronie U V, no naprawdę wszystko, co jest w środku, jest bezpieczne. Oczywiście każde pudło wyposażone w przegródki możemy dowolnie tutaj ustawiać, kombinować. I w zależności od torby, w zależności od tego, jaką taką torbę wybierzemy, te pudełka mają różne rozmiary. Pewnie jak, jak pamiętacie z poprzednich naszych toreb. Mniejsze, większe rozmiary i co fajne, bardzo ludzi, a ja jestem szczególnie tutaj po prostu zadowolony z tego, z tego gadżetu. To są tak zwane mm, te torebki po prostu, które znacie już z, z poprzednich lat. Troszeczkę je udoskonaliliśmy, one są bardziej miękkie, niepodatne tak na, na, na złamania, bo jeśli szczególnie w takich zimowych porach gdzieś ktoś się wybierał, pewnie zauważył, że ten materiał no nie do końca był odporny po prostu na takie niskie temperatury. Tutaj bez problemu możemy to po prostu nawet przy dużych mrozach czy dużych upałach e, użytkować. Ten suwak jest jeszcze bardziej taki kompatybilny, łatwo się to otwiera, e, łatwo się to zamyka, szczególnie na takie duże przynęty, na duże swimbajty. Czasem zabieram dwie, trzy takie przynęty do jakiegoś tam pudełka. Nie mam, musiałbym zabrać całe duże pudło. Taka torebka wystarcza. Z naszymi ochronami na kotwicę taka przynęta po prostu nic niczemu nie zrobi. Ale może parę słów o, o samych torbach. Co tutaj się w zasadzie zmieniło? No pierwsze, co rzuca się w oczy, to jest kolor. Mnie się akurat ten green bardzo podoba. On koresponduje z taką naturą, z taką przyrodą, w którą się wybieramy. Jest na pewno mniej podatny na ubrudzenia, a to jest bardzo istotne. Nie zawsze po prostu gdzieś w czystym terenie jesteśmy w stanie te torby użytkować. Kładziemy je gdzieś po prostu na ziemię. To się potem wszystko przenosi. Natomiast ten materiał naprawdę no, nie absorbuje tak tego brudu. Jest też mocniejszy w stosunku do poprzednich toreb, bardziej odporny na działania no, warunków atmosferycznych. Deszcz, śnieg, grad czy jakieś inne opady nie dostaną się do środka. Możemy mieć gwarancję, że wszystko, co jest w środku, będzie suche. Nylonowe zamki, dużo szersze, także odporne na niskie temperatury, bo to też bywa problem. Metalowe poddają się rdzy, ale także potrafią się szybko uszkodzić. Natomiast te nylonowe chodzą bardzo płynnie, nie ma tutaj żadnego problemu. Podobają mi się nawet te pomarańczowe sznureczki przy, przy tych uchwytach. Gdzieś jak wieczorem jestem, intuicyjnie po prostu po to sięgam, to jest bardzo dobrze, dobrze widoczne. Z takich jeszcze udogodnień, wiele z tych mniejszych, szczególnie toreb, jest wyposażonych w taki uchwyt, uchwyt na jakiś napój, na butelkę. Sam łapałem się na tym, że jeśli brałem po prostu nad wodę taką jedną małą torbę, pakowałem tam jakieś dokumenty, jakąś kamerę, jakiś aparat, no oczywiście przynęty. No nie było miejsca czasem ani na kanapkę, ani na coś do picia i to może się źle skończyć. No po prostu to odwodnienie bywa, bywa dokuczliwe. Tutaj na takim prostym zaczepie po prostu to się odpina, zakładamy na szyjkę butelki, zapinamy, nie zajmuje nam to w ogóle miejsca, a zawsze mamy coś do picia pod ręką. Oczywiście uchwyty na jakieś cążki, na podbierak. Tutaj jest specjalna taka kieszonka na, na, na takie cążki. Staramy się zrobić te torby tak, aby no, ten środek był jak najbardziej mocno zagospodarowany przynętami, a wszystko, co będzie nam potrzebne, jest po prostu na zewnątrz. Oczywiście regulowane paski, fajne takie pianki wyściełające tutaj po prostu tą część, która przylega do ciała, bo jeśli coś tam nawet kiepsko spakujemy, czasem zapasowy kołowrotek, to gdzieś tam odstaje, potrafi tutaj biodro czy, czy, czy okolice żeber mocno, mocno nakłuwać cały dzień. To całkowicie temu zabezpiecza, jest to przyjemne w dotyku, nawet chodząc gdzieś tam latem w krótkiej rękawku, w krótkiej koszulce, nie czujemy po prostu ucisku tej torby. Dla mnie bombowa sprawa, także bardzo ważna, to są te paski. To, że one są odpinane. Ja to już chyba pomówiłem przy okazji różnych materiałów, natomiast ten pasek na pewno przydaje się do no, przenoszenia tej torby gdzieś tam na jakąś odległość, ale potem to wszystko się wala. Jeśli ten pasek był na stałe przymocowany, on zawsze gdzieś tam po prostu wala się po ziemi, łapie cały ten brud, to błoto. To wszystko wnosimy do samochodu, a w konsekwencji potem do domu. Przenoszę yy, na ramieniu taką torbę, jeśli jest ciężka. Przed samym łowieniem mogę to odpiąć, jest tutaj miejsca zawsze sporo, żeby to schować. I w zasadzie ta torba leży już tylko i wyłącznie na także mm, troszeczkę zmodernizowanej takiej gumowej podkładce. Łatwo to się myje, wystarczy y, troszeczkę mokrej szmatki, jeśli tego błota jest dużo, albo po prostu zwykłą ręką, jeśli to jest tylko po prostu suchy piach. Torba. Można by się yy, pokusić o takie stwierdzenie, że jest to po prostu rzecz na rybach drugorzędna. Yy, I oczywiście, że te wędki, kołowrotki, przynęty i wiele innych akcesoriów będzie po prostu tutaj kluczowe. Natomiast yy, no, na ryby jedziemy po to, żeby odpocząć. Mamy czuć się tam po prostu komfortowo. Yy, no i wydaje mi się, że wszystko, co jest z tym związane, zarówno dojazd, jak też przebywanie nad tą wodą, no ma sprawiać nam frajdę. Nie, nie powinniśmy się tutaj po prostu użerać z różnymi rzeczami, w tym także z torbą. W wielu z nich jestem w stanie zapakować wszystko, co jest mi potrzebne, mieć to zawsze pod ręką i mamy także w ofercie torby w formie plecaka, czyli mogę to założyć na plecy, zdjąć, wyciągnąć wszystko, co jest mi potrzebne i także wracać, bo nie każdy czuje się komfortowo z taką torbą noszoną na ramieniu. Szczerze polecam, naprawdę fajna rzecz. Tak reasumując, mogę powiedzieć krótko tylko tyle. Bezpieczeństwo wszystkiego, co jest w środku, ponieważ osobiście sprawdzałem je naprawdę w paskudnych warunkach ubiegłej jesieni. Wszystko, co jest w środku, jest suche. Żadne dokumenty, kanapki, aparaty nie są tutaj narażone. Fajny kolor, nie jest tak, nie są tak brudliwe. Fajnie zorganizowane. Kieszonki, organizery, nawet te torebki P V, które tam są w środku, odpinane zamki, poprawione, odpinane, przepraszam, paski, poprawione zamki, to wszystko sprawia, że naprawdę no nie zastanawiam się nad tym, czy coś z tą torbą się stanie, mam ją nad wodą i wszystko jest git.